U was jakiś fajny zestaw churrosów? Aż mam ochotę pojechać do Hiszpanii znowu.
Siemka, ale nagrywamy. Właśnie nagrywamy.
Siema.
W samym starcie chcieliśmy podziękować wszystkim.
Piotrek, przepraszam, czy ty w tym plecaku wynosisz jedzenie?
Moi drodzy, tutaj pod sceną znaleźli.
Tak.
Zapraszamy Jakub Barański.
Cześć, z tej strony Jakub Barański, mamy 1 lipca, piątek, wrocławskie Partynice. Jeśli oczekujecie od tego materiału, że tutaj będzie jakaś wiedza, test, recenzja, no to nie tym razem. Przepraszam, czy to pani jest tą słynną finalistką MasterChefa?
Które? Które? <laughs> Cześć!
<laughs> Siemanko.
Fajnie cię widzieć.
Miło cię zobaczyć na żywo.
Czekamy jeszcze. Kurde, mam wrażenie, że już się widzieliśmy 100 razy.
Gdzie?
Nie wiem, tak po prostu przez to, że tak ciągle.
Na Instagramie. No przepraszam, co tu się będzie dzisiaj działo?
Tu będzie dzisiaj bardzo słodko.
Dieta była przez cały tydzień?
Mój trener to ogląda, więc tak. <laughs>
<laughs> Właśnie odebrałem swój identyfikator i już wam tłumaczę, co tu się będzie dzisiaj działo. Znajdujemy się na festiwalu PasiBrzucha we Wrocławiu, na Partynicach. I tak się złożyło, że mam przyjemność być jurorem razem z Natalią, z Anią i z Piotrkiem z wrocławskich podróży kulinarnych. Moje zadanie dzisiaj to przetestować, do jutra moje zadanie to przetestować wszystkie food trucki, które się tu wystawiają, ocenić i wspólnie wybierzemy najlepsze food trucki festiwalu. Co tutaj mamy?
A tutaj mamy naszą rozpiskę wedle food trucków, które będziemy oceniać pod kątem smaku, jakości i formy podania. Następnie wszystkie te punkty przyznane bezpośrednio przez każdego jurora sumujemy i na końcu wyjdzie nam suma punktów od każdego jurora. Food trucki 3 z największą liczbą punktów dostaną od nas przepiękną, fantastyczną, wyjątkową statuetkę, dzięki której będą mogli być fancy na niedzielnym festiwalu PasiBrzucha.
Ile mamy do przetestowania food trucków, w jak krótkim czasie i jakie mamy tempo to musimy wyrobić?
Alright, już Ci mówię, to wedle mojej matematyki, z której jestem mega słaba, że będziemy próbować po 4 na godzinę i wtedy wyrobimy się do jutra do 14, a o 15:30 ogłosimy wyniki, jeśli wszystko dobrze pójdzie.
Nie wiem, jak ja to zniosę.
Ja też.
<laughs>
Dobry.
My mieliśmy się zgłosić z plebiscytu na najlepsze danie na festiwalu i mieliśmy zamówić coś najlepszego od was, więc
Coś najlepszego, coś ostre czy łagodne? Dobry, hej. Potrzebujemy jakieś danie do naszego plebiscytu. I najlepiej jakbyście wybrali coś, co uważacie, że jest najlepsze waszym zdaniem.
Dobra.
Dobry, kochani, cześć, czołem.
Hejka, cześć. Siema.
Ja się wylegitymuję, jesteśmy z festiwalu. Chcielibyśmy od was coś najlepszego. Nie będziemy wam mówić co, tylko dajcie nam coś, co uważacie, że...
Dobra, ale...
Dalej, dalej!
Proszę bardzo.
Ja to chcę. Ja też to chcę. Ej, no daj Piotrkowi, no chciałam zdjęcie zrobić mu z tym.
Ja chciałem jeść.
Nie no, mi zdjęcie, proszę cię.
No w sensie, wiesz, no dobra, zrobię zbliżenie.
A chciałem zjeść ciepłej, nie dali, bo muszą zdjęcia robić.
Tam
Welcome to our realization. We can prepare to kill the operation. It ain't fair, but I feel like we the nations. Raise the flag and do the preparation.
To jest po prostu pyszne. Ja wiem, że się nie mówi z pełną buzią, ale to jest rewelacja.
Ma, co?
Tak budowo się wystawiali.
I sosiki, proszę bardzo, bo póki pamiętam. Mango, papryczki, zielone pomidorki i czerwone pomidorki.
Gdzie mnie tą ręką tu?
Yeah, it's okay to be on top like forever, man. This is hard beeping after aliens. We on top of the world, we the sapiens. Do you off? Part of me wanna believe what I'm saying, but I cannot do this at all.
Powiem wam, że zawsze jak robię jakieś foty na weselach, to generalnie jak typowy Polak zawsze czekam na rosół i schabowego. Schabowy to jest podstawa, a za chwilę będę testował pizzę od Manii Smaku i zobaczcie, co tu znalazłem. Pizza Kopernik z kotletem schabowym. Pizza napolitańska na ten kotlet schabowy. To będzie chyba totalny sztos. Taką mam nadzieję. Zobaczcie, jak to dobrze wygląda. Fasolka, schabowy, ziemniaczki. Do tego mizeria. Mega. Pojedliśmy na wytrawnie, teraz czas na deser. Cały czas jestem głodny, nie? Ile już? 8? 10 food trucków testowaliśmy?
Ile ty możesz jeść? Ty masz chyba kubełek zamiast żołądka.
Jeszcze. <laughs> Jeszcze mnie nie znacie.
Dziękujemy bardzo.
Także próbujcie, kosztujcie i zapraszamy.
<laughs> Dziękujemy.
Boże, jakie cudo.
Ale ciepłe churrosy. Aż mam ochotę pojechać do Hiszpanii znowu. Piotrek, przepraszam, czy ty w tym plecaku wynosisz jedzenie?
Moi drodzy, tutaj pod sceną znaleźliśmy
Tak. Zbieram wszystko to, co nie dojedliśmy jeszcze.
I play my favorite song. I go to sleep and try again, again, again. Mama used to try and tell me no man is an island, but I think I feel like drifting away. Mama used to say tomorrow never comes, so make the most, but I think.
Dobry goferek?
Aha. Tak. Albo co?
Ja już nie mam miejsca. Drugi dzień festiwalu PasiBrzucha. Spróbowaliśmy wszystkich food trucków, wszystkim spadła energia. Szanowna komisja tutaj myślę, że zakończyła obrady. Powiedzcie mi, czy wy się najedliście w ogóle, czy ktoś jest głodny?
Ty jesteś na pewno głodny.
Ja zawsze. A Piotrek?
Ja nie zjem nic do przyszłego tygodnia.
Jak widać po moim brzuszku, mocno.
Czyli jeszcze tam jest dużo miejsca.
Tak, możemy jeść do wieczora.
Mamy już zwycięzców, już obrady zakończone.
No właśnie musimy ustalić jeszcze. Nie pokazuj tych wszystkich kartek, bo mamy ex aequo.
No bo wiemy, że jadłaś nad nimi.
Pierwsze miejsce ma Chingu, drugie miejsce ma Soleim, a mamy ex aequo Joazji i Ramen i musimy wybrać. Dogrywkę zrobić. Każdy ma jeden punkt i musi przyznać, czy coś.
Czy musimy zjeść, bo
Czyli musimy jeszcze zjeść kolejną porcję i wybieramy trzecie miejsce.
Kuba, Ania, Piotrek, Natalia, mój stary. Ania? Już. Gramy w 3, 2, 1. Kamień, papier, nożyce.
Obrady komisji zakończone. Nie było łatwo, było trochę spornych sytuacji, spornych zdań sprzecznych. Ale jakoś poszło. Czekamy na to, żeby wejść na scenę i ogłosić zwycięzców festiwalu na najlepszego wystawcę festiwalu PasiBrzucha 2022. Mi już energia opadła, jestem po prostu tak przejedzony, że ciężko jest się ruszać cokolwiek. Mam dość. Masakra na tą scenę, żeby wręczyć statuetki i ogłosić zwycięzców, to chyba się wtoczę. Piotrek już zaczął się toczyć tam, bo boi się, że nie zdąży. Ma jeszcze 15 minut do sceny kawałek, ale powinien zdążyć.
a finał wielkiego plebiscytu na najlepsze food trucki. Nasze jury przez 2 dni chodziło, testowało wszystkiego, aby wybrać 3 najpyszniejsze food trucki. Słone i jeden słodki.
Trzecie miejsce. Pierożki Jozy. Zapraszamy.
Drugie miejsce to jest Solej.
Solej, zapraszamy!
Solej, drugie miejsce. Zapraszamy Solej.
Kochani, zanim Kuba ogłosi naszego zwycięzcę, to ja chciałam tylko podkreślić, że tego food trucka wybraliśmy niemal jednogłośnie.
Chilgu.
Najlepsi!
Najlepsi! Dziękuję, zapraszamy! Został nam ostatni słodki wystawca. Tego! Zapraszamy!
Zapraszamy tego na scenę.
Słuchajcie, przyszedł czas na małe podsumowanie tego, co tu się działo. Ostatni, trzeci dzień festiwalu. Jak wam się podobało?
Było super, było super. Ja mam nowego mieszkańca, nazywa się Stefan. Jak Kuba powiedział, ojcem był Pasiek, a to jest Pasi Brzuch.
Piotrek?
No właśnie zjedliśmy dużo lodów i śpiączka cukrzycowa właśnie teraz po prostu następuje, więc idziemy na zakończenie napić się jakiegoś piwka, a ogólnie było bardzo sympatycznie i dzięki wam wszystkim za współpracę przez te 3 dni.
Również.
Mam nadzieję, że widzimy się w tym samym składzie za rok i festiwal był bardzo, bardzo pyszny.
Byłoby smacznie. Ania, co od ciebie?
Ja jestem szczęśliwa, że mogłam wziąć udział, bo pierwszy raz byłam na takim wielkim wydarzeniu food trucków. Spróbowałam wszystkiego i ja uwielbiam próbować nowych smaków i różnych smaków, więc dla mnie to był najlepszy weekend taki, który miałam, nie wiem, w najbliższych ostatnich 3 latach.
Ja również. W ogóle chciałem wam bardzo podziękować, bo był mega pozytywny vibe. Mi się wydaje, że dużo w tym energii wszystkim było. Każdy się z nas świetnie bawił, ja na pewno. No i co? Widzimy się, mam nadzieję, że za rok albo w kolejnym jakichś wspólnych, fajnych działaniach. A kto nie był, niech na jedzonku to na pewno.
Na jedzonku.
A kto nie był, to niech żałuje i za rok tej imprezy po prostu no nie przegapi, bo to jest...
Dokładnie.
Trzeba być. Trzymajcie się, hej!